Wszystkich widzów naszej projektorowej serii. Dziś kolejny film porównawczy. Wykorzystujemy na maksa naszego Zenwire'a 690H i dziś porównamy sobie właśnie tego Zenwire'a z naszym królem, czyli P60 od Ultimei. Nie przedłużając, zapraszam na film i oczywiście przypominam możliwości wsparcia kanału przez najprostszą formę, czyli blik na telefon, numer zawsze w opisie filmu. I jedziemy. Mi Box odpalamy i zaczynamy nasze porównanie. Oczywiście na początek parę statycznych obrazów. Zrobię szybkie zbliżenie. Tu jak widzicie w naszym Zenwire'ze, no ta ostrość się wylewa z ekranu. Najdrobniejszy szczegół widać. Tutaj nasza P60, bardziej gładki obraz. No duża różnica. Od razu mówię, że te dwa projektory są w dziewiczych ustawieniach, czyli w standardzie. Tutaj jeszcze Wam pokażę ustawienia na koniec filmu P60, powiedzmy takie bardziej no, zerżnięte z internetu i zobaczymy, jak to będzie wypadało właśnie w ustawieniach standardowych. Dobra, nie przedłużając, jedziemy dalej. To jak mówiłem, zobaczcie te ziarno. Spore jest właśnie w naszym Zenwire'ze. Aczkolwiek obraz z Zenwire'ze to jest po prostu żyleta. Zobaczcie, na kontury. Jak wiadomo, te obrazy nie są to 4K czy coś, ale jako cele poglądowe nam wystarczą. Dobra, tradycyjnie zaczynamy od Kostaryki. Nasycenie od razu widać, <laughs> gdzie jest większe. No mówię, nie jestem pewien, czy ten właśnie kontrast w tym Zenwire'ze nie jest jakoś cyfrowo podniesiony. No chyba że ma taką super optykę, naprawdę. Postaram się go jeszcze skonfrontować z moim telewizorem, bo to naprawdę może być ciekawe porównanie, ale na razie się zajmijmy tymi dwoma zawodnikami. Poczekamy na nasze tradycyjne stop klatki. Jest nasza żaba, przyszła na testy. Szybkie zbliżenie. No zobaczcie, żaba dostała tutaj jakieś chyba wysypki. No tutaj jest to bardziej gładkie. Porównajcie sobie, który obraz się może lepiej podobać. Mi się wydaje, że akurat ten Zenwire może zyskiwać bardziej z większej odległości, skoro on już z takiej, powiedzmy, 2,5 metra utrzymuje taką ostrość. Dobra, jedziemy dalej. To nie będzie długie porównanie. Nasze standardowe filmy. I może jeszcze SW10 się uda dziś nagrać z porównaniem właśnie z P60. Tutaj różnica w cenie między projektorami to jest ponad 500 zł, to jeszcze w promocji, także musicie ocenić, czy warto dopłacać i czy ten Zenwire jest wart 1500 zł. Zobaczcie. Troszeczkę przerysowane jest według mnie właśnie. No ale mi się wydaje, że z większej odległości to już by zrobiło robotę. Tutaj taki bardziej smooth, gładkie. Powiedzmy milsze dla oka. Oczy nie krwawią. Dobra, zmieniamy teraz kolejny film. Mamy naszą modelkę. No tu będzie dosyć dużo pewnie różnic.
Oko proroka gotowe. To zobaczcie już z daleka, nawet nie muszę podchodzić, jaka jest różnica właśnie w odwzorowaniu detali. Tutaj widać najmniejszy ten pręcik w tym oku. Ja mówię, to się może podobać i nie podobać, zależy kto jakie ma gusta. No tutaj jest <laughs> całkiem inny kadr. Jeszcze raz. Generalnie wydaje się, że to jest bardziej naturalne. Tutaj troszeczkę ta czerń jakby dominuje. Ale nie ma co czekać, jedziemy dalej, żeby was nie zanudzać. O, momencik. Miałem zatrzymać, ale dobra. Tak jak mówię, tutaj się wydaje, że jednak chyba z lewej strony to lepiej wygląda. Zobaczcie na odwzorowanie tutaj włosów, ile jest detali. Tutaj troszeczkę się to zbija w jedną wielką masę. Dobra. Przechodzimy do następnego filmu. Zobaczymy, jak sobie poradzą w ciemniejszych scenach. Ja mówię, jakby wsadzić tą optykę z tego Zenwire'a do tej cichej P60, to by był niezły tutaj naprawdę mariaż. Oba są ostre. Czerni, jak widać, też nie brakuje. Przynajmniej, chociaż tutaj wygląda jednak, że na P60 jest bardziej taka głębsza. Ale to... Dobra, jedziemy następnym filmem. Czyli dla fanów piłki nożnej. Zobaczmy, jak tutaj nasze wydarzenia sportowe by wyglądały. Jeżeli ten Zenwire by kosztował powiedzmy w cenie na przykład no, P60, mógłby być w miarę atrakcyjnym projektorem. Chociaż jest troszeczkę głośny, tutaj kultura pracy jednak kuleje. No i troszeczkę mało ustawień. Ale w sumie wszystko, co potrzebne, jest pod ręką. Można się pobawić. Dostosować parametry obrazu pod siebie. Dobra, bierzemy następny film. Zobaczmy, jak sobie tutaj poradzi z naszym Maverickiem. No tutaj w kokpicie widać, że jest więcej jednak detali w Zenwire'ze. Tego się nie da ukryć. Nawet obraz widzę ciemniejszy jest tutaj. Jakby nie było, jak dla mnie na razie tutaj lewa strona wygrywa. Z tej odległości projekcyjnej oczywiście nie z pół metra. Zobaczmy, jak tu będą wyglądały nasze twarze. No mówię, jednak ta optyka robi tutaj wrażenie mi w tym Zenwire'ze. Aczkolwiek kolory raczej do kalibracji.
Powiem wam, myślałem, że gorzej wypadnie ten już mi się plącze, Zenwire na tle tej P60. Tym bardziej to są oczywiście ustawienia standardowe, to jeszcze można sobie poprawić nasz obraz. Spróbuję tu zatrzymać jeszcze raz. Dobry moment, żeby zrobić zbliżenie. Przeszykujemy się. A, dobra, tyle musi wystarczyć. Ostatnie zbliżenie. No, Zenwire wszystko oddaje. Trochę mi tutaj prześwietla. No i nasza P60, taka bardziej powiedzmy gładka, nie aż tak wulgarna jak Zenwire. Dobra, i następny film. I ostatni film. Chyba jeszcze coś mi wpadnie tutaj. To jest ciekawy właśnie ten kadr z tą różą. Oczywiście chodzi o odwzorowanie detali, chociaż chyba źle na rozmyciu. O, teraz lepiej. Ja mówię, z tej odległości by nikt się nie zorientował, że nagrywam projektor, który wyświetla na zwykłej białej ścianie obraz. Wygląda raczej jak z telewizora. O, tutaj powiedzmy... Ja tak tutaj Zenwire mi się bardziej podoba. Przynajmniej na tej róży. Ten Zajer, ten, <laughs> Boże, Zajzajer, co ja już gadam. Ten Zenwire naprawdę ma coś sobie chyba. Aczkolwiek cena lekko jest przegięta. Dobra. Na tym już chyba zakończymy nasze porównanie. Mam nadzieję, że wystarczy tyle materiału, żeby sobie wyrobić jakąkolwiek opinię. To oczywiście traktujcie jako ciekawostka. Moje subiektywne te komentarze oczywiście też. Dobra. Dziękuję i zapraszam na kolejny film.